Serdecznie w porannej motywacji, w której to spotykamy się już po raz przedostatni. O, wielkie pożegnanie! Ostatnie pożegnanie. Z tymi z Was, którzy jeszcze nie dołączyli do klubu All Inclusive, pamiętajcie, że już jutro zamykamy zapisy, więc to oznacza, że jeszcze tylko dziś i jutro się usłyszymy w porannej motywacji. A wszystkie te osoby, które już są w klubie All Inclusive w pełnej wersji oczywiście, no to z Wami będę się słyszeć od poniedziałku do piątku przez kolejne miesiące. Bardzo jestem tym podekscytowana, to będzie naprawdę piękna przygoda nasza. A dzisiaj będzie, słuchajcie, bardzo ważny temat. Będzie jak zwykle mała anegdota. I tutaj już widzę, że się witacie ze mną, więc ja włączę tutaj też czat, żebyście mogli się przywitać. Witajcie się, żegnajcie się i dajcie znać, jak wam się dzionek zaczyna. Temat dzisiejszej porannej motywacji, słuchajcie, jest taki: czy twoja tożsamość ogranicza twój potencjał? Będzie grubo, słuchajcie, jak to mówi Ania Zaburko, albo grubo, albo wcale. Zacznę od tego, że opowiem wam małą anegdotę, która się, która miała miejsce dzisiaj rano, a potem wam powiem, w jaki sposób odnosi się do, do ciebie. A więc taka moja koleżanka, mama kolegów moich dzieci z przedszkola, Gosia, co więcej, Gosia, zorganizowała, słuchajcie, warsztaty takie artystyczne w dyni, bukiety, bukiety w dyni. Proszę. I oczywiście Gosia już co najmniej, co najmniej miesiąc temu o tym mówiła. Ogłaszała to i na Facebooku, i indywidualnie ludziom wysyłała tam informacje i na jakichś grupach, do których należała. Żeby jak najwięcej osób mogło się o tym dowiedzieć. To jest takie spotkanie dla mamusiek, słuchajcie, przy kawie robimy sobie tutaj przy ciachu, robimy jakieś artystyczne rzeczy, żeby coś innego, na przykład niż tylko dzieci, praca, telewizor. Okej. I słuchajcie, te warsztaty odbyły się wczoraj. I dzisiaj rano z olbrzymim zaciekawieniem i fascynacją, słuchajcie, oglądałam, co się działo rano. Ja oczywiście, ja nie byłam na tych warsztatach, chciałam, ale, ale uwaga, nie miałam co zrobić z dziećmi. Inna mama dopadła tą Gosię i mówi: Gośka, czemuś ty nie mówiła, że przecież warsztaty prowadzisz? A jeszcze jedna mama, kiedy przyszła, Gosia mówi, czemu nie, czemu ci nie było wczoraj? No co ty? Ja mam basen angielski, kiedy? Jak? No, o.
I to było dla mnie, słuchajcie, fascynujące, dlatego że ja to wszystko znam z doświadczenia. Przecież w momencie, kiedy my zamkniemy zapisy do klubu All Inclusive, zacznie się lament, ściana płaczu. Dlaczego nie mówiliście, że macie otwarte zapisy? Przecież jak ja bym wiedziała, to bym się zapisała. E, mamy, słuchajcie, taki, tacy, takich ludzi, którzy mówią, ojej, ale, ale ja nie mogłam, no nie, no ja tak bardzo chciałam, ale, ale nie mogłam, bo to i tamto. No i teraz tak, czy to chodzi o to, żeby się pośmiać z tych ludzi, którzy nie mogli? Nie. Chodzi o to, bo ja też jestem jedną z tych osób, która wczoraj na te warsztaty nie przyszła. Przyjrzymy się, ja się przyjrzę teraz sama sobie, a wy uczcie się na moim przykładzie. W jaki sposób moja tożsamość ogranicza mój potencjał. Ok? Więc tak. Moja, y, y, problem z, to będzie kluczowe teraz, słuchajcie, stwierdzenie z całego, z całej porannej motywacji. Problem z naszymi y, obiekcjami, czyli problem z naszymi wymówkami, problem z naszymi wymówkami jest taki, że one są prawdziwe. Problem z naszymi wymówkami jest taki, że one są prawdziwe. Ja nie przyszłam wczoraj na te warsztaty Gosi. Dlaczego? Dlatego, że jestem sama z trójką dzieci i nie miałam gdzie tych dzieciaków oddać. E, moi rodzice mieszkają godzinę stąd, słuchajcie, godzina, żeby tam dzieci zawieźć, potem godzina, żeby wrócić, iść na warsztaty dwugodzinne, potem, żeby pojechać po te dzieci znowu godzinę i godzina, żeby wrócić, słuchajcie. No to jest takie jeżdżenie tam i z powrotem. Jest to, słuchajcie, daremne dla mnie, nie? A, ale czy to jest prawda, że ja nie miałam co z tymi dzieciakami zrobić? No, słuchajcie, yy, przyznam wam szczerze, że yy, jakbym chciała, to bym pokombinowała. E, więc, yy, więc ja mam taką, taką koleżankę, która często przychodzi tutaj do moich dzieciaków, się nimi zająć na chwileczkę, więc mogłam do niej zadzwonić, nie zadzwoniłam. Mogłam rozpytać wśród innych znajomych. Jeżeli to byłaby dla, dla mnie wystarczająco ważna sprawa, to bym to, yy, słuchajcie, zrobiła. I myślę, że najcenniejsze dla mnie to jest to, że ja mam tego świadomość, że ja mogłam, ale nie, nie zależało mi wystarczająco mocno. Yy, Moj, czy moja sytuacja jest prawdziwa? Czy to jest prawda, że ja mam trójkę dzieci? Prawda. Czy to jest prawda, że ja jestem sama z tymi dziećmi? Prawda. Czy to jest prawda, że jest mi ciężko czasami znaleźć opiekę do tych dzieciaków? To prawda. Czy to jest prawda, że to byłoby niemożliwe na wczoraj? To jest nieprawda. I myślę, że w dużej mierze chyba chodzi o to, żeby podjąć taką świadomą decyzję.
Czy ja y, będę, y, słuchajcie, y, czy ta moja tożsamość, ja, mama, y, samotnie, samotnie, nienawidzę tego stwierdzenia, samodzielnie, ja, mama samodzielnie wychowująca trójkę dzieci, czy to jest coś, co już w tym momencie staje się moją taką łatką, przez którą i takim pryzmatem, przez który ja będę postrzegać cały świat dookoła? Czy to będzie coś, co, co ja sobie powiem, że mm, no napisałabym książkę, no ale ja przecież jestem sama z tymi dziećmi, nie mam kiedy, to nie będę pisać książki. Stworzyłabym taką platformę kursów wideo, ale nie stworzę, no bo jestem sama z trójką dzieci. A pojechałabym na takie i takie szkolenie do Miami na przykład, czy do Las Vegas, żeby się doszkolić, e, e, no ale nie byłoby mi pięć dni, no to nie mogę tego zrobić, no bo znowu e, te dzieci i tak dalej. Czy tak jest? Słuchajcie, no tak nie jest. Bo gdybym ja y, tylko tym się zasłaniała moimi prawdziwymi wymówkami, to jest prawdziwa, to jest fakt. To jest prawdziwy stan rzeczy na dzień dzisiejszy, słuchajcie, tak to wygląda. Ale nie pozwalam na to, żeby to ograniczało mój potencjał. Jest to, jest to stan faktyczny, ale nie pozwalam, żeby to ograniczało mój potencjał. <clears throat> Bardzo wiele różnych od Was słyszę sygnałów. Na przykład wiele osób mówi, że dołączenie do klubu All Inclusive jest niemożliwe, dlatego że nie znalazłabym tych piętnastu minut dziennie na naukę, ponieważ musiałabym to sobie wydrzeć już z mocno ograniczonego snu. Ja y, wierzę w to, że twój stan faktyczny jest taki, że jesteś bardzo zajętą osobą. Ja wiem o tym, że twój stan faktyczny, że twoje wymówki są prawdziwe, ty naprawdę nie masz czasu. Czy ja wierzę w to, że ty y, nie byłabyś w stanie znaleźć tych piętnastu minut? Nie wierzę w to, nie. Nie wierzę w to. Dlatego, że <clears throat> i za każdym razem, kiedy ktoś mi tutaj próbuje, na przykład o, taka pani psycholog doradziła mi, że dzieci powinny codziennie w lesie spędzać co najmniej, co najmniej piętnaście minut, moje dzieci. Oczywiście, jak to usłyszałam, stwierdziłam, że jest nienormalna ta kobieta, że ona niech się zastanowi, jak ja mam znaleźć czas na to, żeby z tymi dziećmi jeszcze jeździć po całym dniu w szkole, kiedy my jesteśmy dopiero w domu o godzinie szesnastej, ciemno się robi o godzinie osiemnastej, kiedy ja mam z tymi dziećmi, jeszcze jakby one by chciały, ale nie chcą. I słuchajcie, no mogłam po prostu stwierdzić, nie, moje dzieci nienawidzą chodzić do lasu, nienawidzą spacerów, ja nie mam czasu. Jest to stan prawdziwy, faktyczny, niezakłamany. Ale czy to oznacza, że ja teraz nie będę w stanie zabrać tych dzieci do lasu? No nie, kurka. Na początku przekupiałam je grubo, słuchajcie, tutaj takie przekupstwo w ogóle szło, że to w ogóle głowa mała. Czego ja im nie dałam za to, żeby do lasu poszły pierwszy raz. I snaki, i lody po tym spacerze, i jeszcze musiałam im obiecać telewizor na, na, na sobotę.
E, ale to było przez pierwsze kilka razy, a potem one się wkręciły, już się skończyło, słuchajcie. Teraz to dostają czekoladkę albo batonika, jak wracamy z tego lasu, bo jeszcze w międzyczasie pani doktor kazała im, słuchajcie, wyeliminować cukier z diety, <laughs> więc one teraz, jak już dostaną batonika, to już <laughs> słodycze. Więc słuchajcie, stan faktyczny to tak jakby chodzi o to, że taki jest stan faktyczny. Nikt nie neguje tego, że nie masz czasu, ale za to zastanów się, czy ty wolisz to uczucie, które, którym, które możesz sobie dać. Czyli tak, tu jest mój stan faktyczny, nie mam czasu, nie? Tu jest mój stan faktyczny, na przykład nie mam pieniędzy i już mogę. Tutaj są te wszystkie uczucia, które ja wybieram w prezencie, nie? Które dostaję w bonusie. Czyli tak, mój stan faktyczny jest taki, że nie mam pieniędzy na naukę angielskiego, nie mam czasu na naukę angielskiego. Jakie temu uczucia towarzyszą? Żal, złość, smutek, rozżalenie, rozrzewnienie, nie? Tutaj. Ale też to oznacza, że to nie jest moja wina, że ja nie mówię po angielsku. Nie jest moja wina. Ale y, masz to, czyli możesz w tym zostać, tutaj, w tym. W tych wszystkich uczuciach, które ty wybierasz, w tych wszystkich emocjach, które chcesz świadomie czuć i w tej ta sytuacja, w która, która jest i nie chcesz jej zmienić. Albo wybierasz zamiast wymówek e, i w nich pozostania, wybierasz e, znowu postęp, krok do przodu. Czyli e, tak mogłabym tutaj zostać w tych wszystkich wymówkach, które są prawdziwe, e, które po- pozwalają, które są, które dodatkowo dają mi prawo do tego, żebym mogła e, po prostu tkwić, taplać się, po prostu, wiecie, tam pływać w złości. Złość bardzo często jest bardzo wygodnym uczuciem, bo zasłania inne, dużo mniej wygodne. Yy, mogę tkwić w tych wszystkich negatywnych uczuciach, bo jestem taka biedna, albo mogę wziąć odpowiedzialność i wtedy dupa zbita. Dlatego, że jeżeli ja biorę odpowiedzialność, to tak, yy, po, yy, już okej, nie czuję złości, nie czuję na swoją sytuację, nie czuję smutku na swoją sytuację, nie czuję żalu na swoją sytuację. Um, tutaj podejmuję działanie. E, I teraz, jeżeli mi nie wyjdzie, no to co? Już nie mogę zwalić na to, że wymówki, że tutaj samotna matka. Już nie mogę zwalić tutaj. Jeżeli ja napiszę książkę i ona się nie sprzeda, to już nie mogę powiedzieć na przykład, ojej, nie napisałam książki, bo ja taka matka samotna i w ogóle zrobiłabym, no ale te dzieci, nie ja, te dzieci. Jeżeli ja mimo wszystko napiszę tą książkę i na przykład ona się nie przyjmie, ludzie nie będą chcieli czytać, jeżeli się okaże, że ona jest jakaś słaba, to wtedy ja będę musiała się zmierzyć z czymś no, bardzo trudnym, tak? Czyli ja będę musiała wziąć odpowiedzialność za to, za moje życie, za to, co robię, za to, co w tym życiu mam. I mi się wydaje, że bardzo często my wybieramy, żeby pozostawać w tej sytuacji naszej obecnej, która jest prawdziwa, trudna, faktyczna, faktycznie jest pełna trudności, dlatego że nam jest nawet wygodniej pozostać w tym miejscu, w którym jesteśmy, które pozornie nie jest fajne, pozornie my w tym miejscu nie chcemy być, pozornie my chcemy lepszego jutra dla siebie, dlatego że my się boimy, co się stanie, jeżeli my podejmiemy działanie mimo wszystko i wtedy nam się nie uda. Wtedy będziemy musieli zmierzyć się z porażką, a odnosić porażki nikt nie chce. Zwłaszcza jeżeli chodzi o naukę języka angielskiego, jest to bardzo trudne. Dlatego, że wyprowadźcie mnie z błędu, założy się, że już próbowałeś albo próbowałaś się uczyć języka angielskiego kiedyś i to się zakończyło porażką. Czyli ty już wiesz, jak ta porażka smakuje. Ty już wiesz, że może się nie udać, no nie? I teraz pytanie, widzisz, będziesz się szarpać po to, żeby co, potencjalnie pod, ponieść po, porażkę? No to jest trudne. Dlatego jeżeli, jeżeli ty chcesz faktycznie coś zmienić w swoim życiu i chcesz odnieść sukces tym razem, to żeby się wybić z tego miejsca obecnego, pełnego tych prawdziwych wymówek, to, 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 to ta twoja marchewka, to czego ty chcesz, musi dawać ci więcej po prostu energii niż po prostu i przyjemności jakiejś potencjalnej, niż pozostawanie w tej obecnej sytuacji. Pozostanie w obecnej sytuacji jest wygodne, tak jak powiedziałam, i usprawiedliwia mnie i mój brak sukcesu, i mój brak postępu, przede wszystkim mój brak postępów. A yy, właśnie, czy twoja motywacja jest na tyle silna, to co ty możesz uzyskać, czy to jest na tyle silne, żeby cię wyrwać z tego miejsca, w którym jesteś, które jest wygodne i które cię usprawiedliwia. To jest, słuchajcie, jeden z powodów, dla których my dajemy u nas w klubie All Inclusive gwarancję sukcesu. To znaczy, że jeżeli zapiszesz się do nas i po trzydziestu dniach okaże się, że nie masz postępów, to my zwracamy ci pieniądze, żeby właśnie zdjąć tak jakby ten stres i tą, i tą presję z człowieka, który daje sobie szansę, często po raz już kolejny i często po raz ostatni, żeby po prostu mm, przynajmniej no troszkę, żeby ułatwić ten krok, nie? Że no dobra, jak się nie uda, no to się nie udało, trudno, ale przynajmniej nie poniosłem konsekwencji finansowych, no nie? To wtedy nie była być może moja wina, ale kurs nie taki, nie? Także bardzo Was zachęcam do tego, żeby spróbować. Dlaczego? Dlatego, że możemy całe życie nasze przesiedzieć i przemarnować i tak bardzo często jest. Właśnie na siedzeniu, na tkwieniu w naszych wymówkach, które są prawdziwe, e, dlatego i tak nam życie, u, słuchajcie, przemija. Jak zapytacie się tutaj, jak przyjdziecie kiedyś na jakieś szkolenie, na webinar, przyjdźcie dzisiaj na spotkanie konwersacyjne, tam Was zapytamy, jak długo mieszkasz już w Wielkiej Brytanii? I zobaczycie, że ludzie potrafią mieszkać, niektórzy, słuchajcie, nawet i po dwadzieścia lat w Wielkiej Brytanii i nadal nie mówić po angielsku, bo zawsze mieli wymówkę, która była prawdziwa. Pytanie, jak długo, tak jak tutaj Ania pisze, będziecie chorować na wymówkozę? Ja też, słuchajcie, mogłabym się wymówić moją trudną, trudną sytuacją, mogłabym. Pytanie jest, ile byśmy wszyscy na tym stracili, gdybym ja stwierdziła, no ja jestem taka biedna matka, ja będę na zasiłkach. Nie? No mogłabym w ten sposób żyć, bo wiele osób tak żyje. Co mnie odróżnia od każdej takiej innej matki w takiej samej sytuacji? Moje miśki. Jeżeli ja mogę, to ty też możesz. Jeżeli jest w klubie All Inclusive prawie dwieście osób, jeżeli one mają efekty, jeżeli one potrafią, to ty też potrafisz. Ty też możesz. Tylko potrzebujesz wyjść z tej swojej e, łatki, z tego swojego, z, tych, z, tych, z, tych, z, tych, z, tej, z tego miejsca tych swoich e, wymówek, tej twojej tożsamości. Ja matka samotna, e, ja Polka w Wielkiej Brytanii, ja głupia, ja bez talentu, ja słaba, ja za stara, nie? Ja za bardzo zajęty. Wyjść, słuchajcie, z tego i, i, i zrobić krok do przodu. Bo to chodzi o to nie, żebyśmy osiągali nie wiadomo jakie tam sukcesy w tym angielskim czy w życiu. Chodzi o to, żebyśmy zrobili postęp. My za postępem tutaj jesteśmy. Nie za sukcesem, za postępem. Więc jeżeli chcesz mieć postępy w twoim życiu, rozwijać się językowo i zawodowo, i finansowo, i wszelako inaczej, to potrzebujesz wyjść z tej tożsamości swoją, którą sobie zbudowałaś, bo ja jestem taka, i dać sobie szansę, zrobić krok do przodu po to, żeby, no, żeby żyć. No po to, żeby żyć. Żeby żyć, a nie egzystować. Kasia, ja też chorowałam na wymówki, ale w końcu tu dołączyłam i już nie mam wymówek. <laughs> Świetnie.
Moje miśki, już jutro zamykamy yy, możliwość dołączenia do klubu All Inclusive. Twoja decyzja, czy chcesz nadal tkwić w tych wymówkach, które są faktyczne i prawdziwe, czy chcesz zrobić krok do przodu i e, zacząć robić postępy. E, bo jak długo to odwlekasz, zależy tylko i wyłącznie od ciebie. Za pięć lat, za dziesięć, za piętnaście też będziesz mieć wymówki. E, wybór jest twój. Moje, mów, moje mówki, moje miśki. Życzę Ci, aby dzisiejszy dzień stał się najcudowniejszym dniem Twojego życia, bo tylko Ty jesteś w stanie go takim uczynić przez to, jakie działania podejmujesz, przez to, na czym się skupiasz oraz przez to, na ile yy, nie pozwalasz na to, aby Twoja tożsamość ograniczała Twój potencjał. Moje miśki, cudownego poranka, cudownego dnia i cudownego życia. Widzimy się dziś na spotkaniu konwersacyjnym, otwartym, bezpłatnym dla wszystkich. Ściskam, pozdrawiam i do zobaczenia.